Szanowni mieszkańcy miasta Dębicy, w związku z ożywioną dyskusją zapewniam Państwa, że słowo, które dałem, przekazałem podczas sesji panu radnemu Piotrowi Michoniowi, będzie dotrzymane. Inwestycja przy ulicy Sobieskiego zostanie przeprowadzona bez usuwania drzew. Drzewa nie zostaną usunięte. Metoda pracy i przeprowadzenia tego remontu pewno będzie droższa, ale tej zieleni się nie pozbędziemy. W dniu dzisiejszym wystosowałem pismo do Starostwa Powiatowego, gdzie unieważniłem zapytanie o pozwolenie na wycięcie tych drzew. Szanowni Państwo, tak jak przeprowadzałem dyskusję, spotykałem się z mieszkańcami, ze stowarzyszeniami, naprawdę miastu Dębica zależy na utrzymaniu zieleni. To nasze wszystkie programy w ramach Niebiesko-Zielonej Dębicy świadczą o tym, że chcemy, żeby w Dębicy było dużo tej zieleni. Również przy projekcie na zmianę czy przebudowę rynku zakładamy posadzenie drzew i to nie drzew małych, tylko drzew w granicach do wysokości nawet 3 metrów.